Witajcie moi drodzy, w tym filmie zobaczycie dwa fit, najlepsze, najzdrowsze, najsłodsze śniadania na redukcję i nie tylko. Zaczynamy! Dzień pierwszy i ja już jestem właśnie po moim treningu i tak właściwie to będzie moje drugie śniadanie. To, że nazwałam te posiłki dwa najlepsze śniadania, to nie oznacza, że to muszą być śniadania, bo może być to zarówno obiad, albo nawet i kolacja. A będzie to omlet na słodko, który będzie miał około pięćset kalorii, a będzie wyglądał, jakby miał z tysiąc kalorii. Jest naprawdę przepyszny. Potrzebujemy jajka, mąkę, ja daję kukurydzianą, bo po prostu taką lubię, może być zwykła pszenna. Do tego skyr u mnie truskawkowy, uwielbiam skyry słodkie. Do tego jeszcze owoce, w tym przypadku koniecznie sezonowe, u mnie to są truskawki i odrobina bitej śmietany na górę, ale to też nie jest obowiązkowe, plus oliwa do smażenia. Na początek w misce rozbijam dwa jajka, dodaję do tego mąkę, odrobinę soli, odrobinę cynamonu i dokładnie całość mieszam. Na patelnię daję tłuszcz, oliwę albo masło i kiedy patelnia się nagrzeje, to dopiero na nią dodaję ciasto na omlet. I dwie takie złote zasady, kiedy smażymy omlet, to to, żeby smażyć na małym ogniu. To po pierwsze, bo jak na dużym będziemy smażyć, to nam się od dołu przypali, a w środku będzie surowy. I druga taka złota zasada to smażymy pod przykryciem. I kiedy omlet nam się smaży, to my w tym czasie kroimy owoce na małe kawałki. Idealne ciasto, idealne, perfekcyjne. I teraz najlepsza część. Voila. Taka ciekawostka, że bita śmietana w sumie nie jest takim złym produktem na redukcję, bo zaspokaja naszą ochotę na słodkie i objętościowo jest jej naprawdę dosyć sporo i te piętnaście, dziesięć, dwadzieścia gramów bitej śmietany to jest naprawdę sporo. Ja teraz biorę się za jedzenie mojego drugiego śniadania i oczywiście widzimy się przy kolejnym słodkim posiłku.
Mm-hmm. Moi drodzy, kolejny piękny dzień i ja mam dla Was kolejne pyszne, zdrowe śniadanko, niskokaloryczne i będzie to smoothie bowl mega owocowe i będą potrzebne mrożone owoce. Ja daję banany i mam jeszcze odrobinę mango mrożonego. Banana zamroziłam sama, a mango zamrożone kupiłam w Biedronce. Do tego skyr owocowy, ja mam tutaj też skyra z Lidla i na górę już swoje ulubione dodatki. U mnie to truskawki, borówki, chipsy kokosowe, nasiona chia, ulubiona granola i zastanawiam się jeszcze nad kakao. Jedyny sprzęt, jaki potrzebujesz do tego przepisu, to właśnie blender.
Sleigh bells ringing, diamonds blinging, carol singing, favorite season. Sleigh bells ringing, diamonds blinging, carol singing, favorite season. They said, say Nick, what you got up in that bag, yeah. I got racks, racks in my sack, hurt my back, yeah. They said, say Nick, what you got up in that bag, yeah. I got racks, racks in my sack, hurt my back, yeah. Frozen, neck is frozen. Catch me rolling, I'm the chosen. Snow is falling, Elfie's calling. Check my list twice, most of y'all done. Sleigh bells ringing, diamonds blinging, carol singing.
Słuchajcie, jem, jem, jem i nie mogę się od tego oderwać. To jest tak pyszne. Dodajcie odrobinę mango, bo ona tutaj daje taki super posmak i jeszcze właśnie ten jogurt mango z marakują. No to jest przepyszne, no. Zobaczcie w ogóle, jakie to jest objętościowe i ta konsystencja. Boskie, no boskie, kocham bowle. I mam dla Was jeszcze dwa super przepisy na słodkie dania, na słodkie śniadania, na takie pancake'i, w których w środku będzie lejąca się czekolada i również będą niskokaloryczne. Dajcie znać w komentarzu, czy taki film Was interesuje, to następnym razem nagrywam. Zostawcie łapkę do góry, zostawcie też komentarz, czy ten film Wam się podobał. Dajcie znać, jeżeli wypróbujecie te przepisy, koniecznie oznaczajcie mnie na Instagramie. Już mi się plącze język, bo po prostu jestem głodna i nie mogę się skupić przy tym posiłku. I oczywiście zasubskrybujcie mój kanał, jeżeli tego nie robicie. Takie miseczki kokosowe dorwiecie również na moim sklepie. Pierwszy przepis był z Daily Diety jeden, z mojej diety. Jeżeli chcecie mieć dokładnie wyliczoną dietę, co jeść, to oczywiście też zapraszam Was po moją stronę. I do zobaczenia w kolejnych filmach. Pa!